Wiecie, co trzeba zrobić, aby w barze Afterlife nazwano drink waszym imieniem? Trzeba umrzeć. Głównym bohaterem Edgerunners jest David Martinez, nastolatek uczęszczający do Akademii Arasaki, mimo iż jego rodzina nie należy do korporacyjnej kasty. Niestety różnice w pochodzeniu są bardzo widoczne i David ma problemy z wpasowaniem się w środowisko bogatych Panijczyków. Aż w końcu dochodzi do wydarzeń, przez które chłopak musi rzucić szkołę i zmierzyć się z ciemniejszymi stronami Night City. Anime zrobiło na mnie niesamowite wrażenie tym, jak przedstawiło rzeczywistość znaną ze świata gry. Już ogrywając Cyberpunka, byłem przytłoczony toksycznością i nieprzychylnością, które oferowało miasto przyszłości. A Edgerunners posuwa się o krok dalej. Bo oto mamy porzuconego dzieciaka, który zostaje niesprawiedliwie wrzucony w rynsztok wypełniony odchodami, wymiocinami i zużytym olejem silnikowym. To, jak bohater zostaje zmuszony, by szybko dorosnąć, jest pokazane w sposób nie dający nam możliwości zaprotestowania i sprawia, że zaczynamy kibicować Martinezowi. Na osobną pochwałę zasługuje scenariusz. Historia jest poukładana i daje nam czas na poznanie aktorów, również tych z drugiego planu, oraz ich motywacji. Pomimo małego skomplikowania opowieści, poczułem więź z postaciami. Zależało mi na nich. Bo ponownie powtórzę, Night City to okropne miejsce, gdzie nikomu nie możesz ufać, a życie ludzkie ma znikomą wartość. Wąska grupa znajomych Davida była niczym plama czystej wody w morzu nieczystości i tym bardziej bolało, gdy plugawy ściek wdzierał się w naszą strefę bezpieczeństwa i skażał ją, czyniąc jeszcze mniejszą. Wszystko to spina wykonanie techniczne. Śmiem teraz postawić tezę, że Studio Trigger powstało właśnie po to, aby zanimować Cyberpunka. Bombastyczność i przesycenie akcją i eksplozjami scen dziejących się w miejscówkach, które kojarzę z gry, było wizualną orgią. Odpowiedzialny za reżyserię Hiroyuki Imaishi odrobił wszystko, czym mi podpadł przy Star Wars Visions. Produkcji można zarzucić kilka rzeczy, między innymi zbyt szybko zachodzące zmiany w bohaterze, czy jego motywację, ale dla mnie uchybienia te nie były wadą. Nie były, gdyż anime opowiada o poturbowanym przez los dzieciaku, który myśli, że jest kimś wyjątkowym. Ale życie to weryfikuje i stanowi to główną wartość serialu. Edgerunners to kwintesencja studia Trigger i godziwa adaptacja świata, w którym żył V. Jest to zadziorna seria akcji, która nie bała się pokazać ludzkiej brzydoty ukrytej pod grubą warstwą chromu. Anime spodobało mi się do tego stopnia, że już chciałem ponownie odpalić grę, ale jeszcze się powstrzymam. Poczekam, aż wyjdzie zapowiedziane DLC. Szczerze wszystkim polecam zarówno omawianą serię, jak i oryginalną grę. Kolejność dowolna.